Gość Radia Jard.
Wójt gminy Rudka Marcin Gawrysiak i dyrektor Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego imienia Krzysztofa Kluka, Joanna Nietupska z nami. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
W niedzielę w kompleksie parkowo-pałacowym w Rudce powitanie lata u Ossolińskich. Nie za wcześnie trochę na powitanie lata?
Wiosna pokazała, że nie czekała na koniec zimy, więc my nie będziemy czekać na początek lata do kalendarzowego.
Co przed tymi, którzy zdecydują się przyjść na festyn?
Bardzo dużo atrakcji. Kompleks pałacowo-parkowy jest bardzo rozległy. Staramy się zapełnić go wystawcami, dlatego też każdy znajdzie zdecydowanie coś dla siebie. Rękodzieło ludowe, jarmark staroci, kwiaty, lizaki.
Zależy nam na frekwencji zarówno stoisk, atrakcji, jak i oczywiście samych odwiedzających, samych uczestników.
Spróbujemy też potraw dworskich, szlacheckich. Gra idzie o złoty półmisek Ossolińskich.
Tak, w ubiegłym roku z panem wójtem razem wymyśliliśmy swoją własną markę, tak jak Ciechanowiec ma święto chleba, jak Wysokie Mazowieckie ma święto mleka, to my, ponieważ piknik odbywa się w kompleksie pałacowo-parkowym, wymyśliliśmy konkurs dla kół gospodyń wiejskich na wykonanie potrawy dworskiej i szlacheckiej z rejonu, z którego dane koło gospodyń pochodzi, właśnie o złoty półmisek Ossolińskich.
Imprezy, które tutaj pani dyrektor poruszyła, naszych sąsiadów, to mam nadzieję kiedyś przez naszych już następców dościgniony wzór, mam taką nadzieję i tego życzę imprezie naszej, ponieważ są to imprezy znane, no można śmiało powiedzieć, że w skali kraju co najmniej. My byśmy chcieli drobnymi kroczkami, rok temu był pierwszy turniej, w tym roku jest drugi, zapraszamy już na ten drugi, oczywiście na trzeci i kolejne. Chcielibyśmy co roku rozwijać nasz konkurs, chcielibyśmy co roku rozwijać piknik Ossolińskich, no i chcielibyśmy kiedyś być po prostu znani, tak? Jako miejsce, jako pałac, jako miejscowość, jako gmina. Bardzo zależy nam, żeby nasza nieduża gmina, żeby nasze urokliwe miejsca właśnie w kompleksie pałacowo-parkowym zostały w pamięci odwiedzających i przyciągały co rok coraz to więcej tych osób.
Gmina Rudka wydaje mi się, że słynie z tego, że jest gminą rolniczą. Wiem, że w czasie pikniku będzie też ukłon w stronę rolników, czyli pokaz sprzętu.
Będziemy mieli wystawców sprzętu rolniczego, zarówno firmy, które współpracują z nami, przyprowadzą, pochwalą się swoim sprzętem rolniczym, ale też wystawi szkoła swój sprzęt, ponieważ jesteśmy szkołą rolniczą, posiadamy ziemię, grunty orne, mamy bogate zaplecze sprzętowe. Gmina, ponieważ też jest bogata w różnorodny sprzęt, ale też, co jest bardzo takie ciekawe, nasi uczniowie i ich rodzice bardzo chętnie dzielą się tym sprzętem, bardzo chętnie wystawiają, wręcz mogę powiedzieć, że mamy kolejkę uczniów, którzy chcą przyprowadzić do szkoły właśnie na ten piknik sprzęt, prześcigają się między sobą.
I taka ciekawostka, w ubiegłym roku uczeń nasz, ponieważ sięgamy bardzo daleko po swoich uczniów, z Białowieży przyjechał wyremontowanym ciągnikiem Ursus C60, który zrobił furorę po prostu i w związku z tym w tym roku organizujemy wystawę starych ciągników. Po raz pierwszy organizujemy wystawę starych samochodów, zlot starych samochodów i zlot motocykli. I na te zloty bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich chętnych.
Chcielibyśmy zaprosić wszystkich tych, którzy w tej chwili nas słyszą, na 9 czerwca do gminy Rudka, do Pałacu Ossolińskich na piknik. Tych, którzy są pasjonatami, tych, którzy mają w swoich garażach ciekawe okazy, czy to samochodów osobowych, czy motocykli, czy właśnie, tak jak tutaj ta historia przytoczona przez panią dyrektor, pojazdów rolniczych. Gorąco zapraszamy do nas, start godzina 13.
Rudka to nie tylko rolnictwo, ale także lasy i Nadleśnictwo Rudka. Oni też Państwa wspierają.
Nadleśnictwo Rudka jest współorganizatorem naszego festynu, tak jak Szkoła Podstawowa w Rudce. Nadleśnictwo Rudka przy okazji festynu będzie świętowało stulecie Lasów Państwowych i tutaj już chcemy bardzo serdecznie zaprosić na konkurs wiedzy o lesie, jak też na godzinę 16 na projekcję filmu historycznego o lesie, o leśnikach.
Bardzo zależało mi i później już na szczęście nam, żeby nasz piknik, te pikniki, które były, ponieważ ten tegoroczny jest już po raz 12, nie był imprezą organizowaną przez jedną jednostkę, tylko przez gminę. To nie bez powodu też dzieje się na kompleksie pałacowo-parkowym, ponieważ tutaj drugi partner, który też bierze bardzo dużo na swoje barki, współorganizuje tą imprezę. No a tak jak powiedziałem, jesteśmy niedużą gminą, także zapraszamy rokrocznie do współorganizacji właśnie Nadleśnictwo Rudka. No i włącza się to też Szkoła Podstawowa imienia Jana Pawła II w Rudce. Sami troszeczkę mamy mniej tej siły, ale wspólnie z sąsiadami, a mamy naprawdę bardzo zacnych sąsiadów, po pierwsze jest nam łatwiej w organizacji, po drugie są pomysły inne, no bo wiadomo, im więcej głów myślących, tym więcej w tej burzy mózgów może powstać pomysłów. Dlatego też jest nas tak wielu, ale to też z korzyścią dla samego pikniku, ponieważ każdy ma swoich gości, których chciałby widzieć. Każdy może zaprosić no, nie tylko gości tych oficjalnych, ale może zaprosić znajomych, przyjaciół, rodzinę, żeby to właśnie wyszedł piknik rodzinny.
Panie wójcie, wspomniał pan, że gmina Rudka jest gminą niewielką. W takim razie jak wielu gości się spodziewacie w niedzielę? Podejrzewam, że trochę to zależy od pogody.
Zabrakło nam 286 zaproszeń, więc jeszcze tworzyliśmy kolejne. Ja przestałem liczyć na momencie 300 wypisanego zaproszenia.
Ja mam nadzieję, że przynajmniej tych 450 gości przyjedzie, a jak przyjedzie 500, to też będzie dobrze.
Piknik u Ossolińskich organizujemy już po raz 12, także już mamy wyrobioną taką markę w regionie. Niektórzy dzwonią, pytają, na przykład wystawcy, kiedy w tym roku organizujecie i czy można przyjechać. No i to, co jest dla nas szczególnym takim zaszczytem, że po raz drugi patronatem honorowym nasz piknik objął pan minister rolnictwa i rozwoju wsi.
Czyli po wyborach, po głosowaniu w lokalu wyborczym, prosto na piknik, tak?
Tak, jak najbardziej.
Prosto na piknik.
Ugościmy.
Bardzo pięknie dziękuję za rozmowę. Wójt gminy Rudka Marcin Gawrysiak i dyrektor Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego imienia Krzysztofa Kluka, Joanna Nietupska byli z nami. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy i zapraszamy.
Dziękuję bardzo. Również zapraszam. Dzięki.
Gość Radia Jard.